Witam. Chciałbym zaprezentować taką oto Honda CBF 600. Motocykl z 2009 roku. Naprawdę bardzo ładnym, takim fajnym stanie. Jak widać, przednia duża szyba Puiga. Oponki w bardzo ładnym stanie. Podobnie jak hamulce, wszystko ok. Widać, motocykl dodatkowo wyposażony w pełne owiewki. Są również crashpady. Akcesoryjne kanapy. Oryginalne boczne kufry Hondy. Jak również centralny kufer Shada. Jest też dodatkowo akcesoryjny tylny błotnik. Aktualny przebieg 78 700 km. Tylnia oponka również w bardzo ładnym stanie. To na układ napędowy. Motocykl posiada jakieś drobniutkie ślady użytkowania, tak tutaj. Choć jest to do spolerowania. Nie dotykałem nic, takie delikatne powierzchowne. Najprawdopodobniej po torbie na zbiornik. Tak bardzo ładnie reaguje.
Do motocykla jest oczywiście pełna historia serwisowa, jest książka serwisowa, są wszystkie faktury potwierdzające wszystkie przebyte serwisy, naprawy. Także naprawdę w bardzo fajnym stanie motocykl z pełniutką dokumentacją, potwierdzającą wszystko. Także ten przebieg, który motocykl posiada, to jest żaden na ten motocykl. Można powiedzieć, że dobrze dotarty. Jeżeli ktoś zainteresowany, zapraszam do zakupu.